Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Obo, oboje zaś byli, <clears throat> zaś już posunęli się w latach. Kiedy Zachariasz według wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł w udziale los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie ofiary kadzenia. Wtedy ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele i wielu cieszyć się będzie z jego narodzin. Będzie bowiem wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie. I już w łonie matki napełniony zostanie Duchem Świętym. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i z mocą Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do rozwagi sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: Po czym to poznam? Bo sam jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: Ja jestem Gabriel, stojący przed Bogiem i zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę radosną nowinę. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, w którym się to stanie, bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwił się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić. Zrozumieli więc, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i kryła się z tym przez pięć miesięcy, mówiąc: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie, by zdjąć ze mnie hańbę wśród ludzi. Oto słowo Pańskie.
Zachariasz zaniemówił. Przestał gadać. A dlaczego? On podchodził do ołtarza kadzenia, a do tego ołtarza, zobaczcie, mogli podchodzić tylko wybrani, tylko wylosowani, tylko kapłani. Dlaczego? Bo do tego ołtarza nie można było podejść bez wiary. Bo wierzyli, że Bóg nie wysłuchuje niewierzących. Nie można było podejść bez wiary. I on, Zachariasz, nagle zdaje sobie sprawę po tej rozmowie z Gabrielem. Zobaczcie, co mu Gabriel mówi. Nie uwierzyłeś. Mówi mu, twoje modlitwy zostały wysłuchane. Ty się modliłeś o dziecko. I oto przychodzi anioł i ci mówi, będziesz miał syna. A on mówi, nie wierzysz. Podeszłeś do świętego ołtarza, do świętej służby bez wiary. Boimy się, kiedy nam na świat przychodzi dziecko. Wielu ludzi nie chce dziecka, bo się boi. Jak to będzie? Lęk jest tym, co sprawia, że tracimy wiarę. I dlatego Zachariasz zamilknął, jak się kapnął, że, że nie ma wiary. I może by tak trzeba zrobić. Warto zobaczyć, że się nie ma wiary. To naprawdę warto zobaczyć, bo jeżeli nie mam wiary, to być może zamilknę. Zamilkną moje oskarżenia, zamilknę ze wszystkimi moimi ocenami, z całym, ze wszystkimi moimi sądami. Zamilknę ze wszystkimi oczekiwaniami. Zamilknę z tym wszystkim. Zrozumiem, że to ja potrzebuję wyzwolenia. Zachariasz zamilknął, bo nie rozumiał, bo się kapnął, że on nie rozumie proroctw. Nie rozumie, że, że to wszystko, co było w Starym Testamencie, odnosiło się też do niego. To milczenie Zachariasza oznacza tajność Starego Testamentu, że Stary Testament był zakryty, niezrozumiany, dopóki się nie objawi ten, który, który to wszystko otworzy, Jezus Chrystus. I chyba trzeba zamilknąć przed świętami Bożego Narodzenia, żeby odkryć, że one nie są tradycją, one są dla mnie.
Bo my jesteśmy więźniami na przykład słów, które padły, których nie można już cofnąć. Jesteśmy niewolnikami krzywd wyrządzonych nam albo krzywd, które komuś wyrządziliśmy, których czynów, których się nie da cofnąć. I święta Bożego Narodzenia, ta dobra nowina się wydarza ze względu na mnie, ze względu na te wszystkie sytuacje. Gabriel mówi, radosną nowinę ci przynoszę. I Adwent przynosi to samo, radosną nowinę, że te wszystkie rzeczy, <clears throat> dla, ze względu na te wszystkie rzeczy rodzi się Bóg.